Klienci pytają się mnie o montaż kaset i blachy trapezowej, ale do betonu. Znają naszą metodę DX-a bezpośredniego do montażu do stali, ale chcieliby też montować do betonu.
Co wtedy proponujesz klientom?
Proponuję im naszą metodę DX Kwik opartą na bazie dx 76. Oznacza się ona dużą niezawodnością, szybkością montażu i wieloma aplikacjami. To jest bardzo szybka metoda. Prawidłowe wywiercenie i później osadzenie trwa dosłownie parę sekund i to jest wszystko. Metoda DX Kwik jest stosowana od dziesięcioleci przez firmę Hilti z dużymi sukcesami. Pozwala klientom zaoszczędzić dużo czasu i daje dużo satysfakcji. Polecamy dwa nowe urządzenia, dx 9, osadzak i do montażu wkrętów sdt 9, oczywiście w pracy na stojąco.